Szanowni Państwo, Konfederacja Wolność i Niepodległość to obrona wartości takich jak wolność, niepodległość, wiara, tradycja i własność. trzynastego października wszyscy musimy iść na wybory, aby wybrać nowy parlament. Zachęcam serdecznie, aby zagłosować na Konfederację Wolność i Niepodległość, wybrać listę numer cztery. Konfederacja Wolność i Niepodległość to największa w historii Polski obniżka podatków. zero procent P I T, likwidacja obowiązkowych składek na ZUS i paliwo za trzy złote. Konfederacja Wolność i Niepodległość to silna polska armia. Konfederacja Wolność i Niepodległość to zakaz importu śmieci do Polski. Szanowni Państwo, trzynastego października zagłosujcie na listę numer cztery. Konfederację Wolność i Niepodległość. Witold Stoch. Młodość, wolność, patriotyzm.